Czy znasz swoje granice? Czy potrafisz w zdrowy, swobodny sposób zadbać o nie z szacunkiem dla siebie i dla innych? Porozmawiajmy więc dzisiaj o stawianiu granic, natomiast zapraszam Cię do troszeczkę innego spojrzenia na ten temat. Nie z poziomu jak komuś powiedzieć nie, tylko w drugą stronę, jak sobie powiedzieć tak. Powiem Ci o tym, jak zobaczyć swoje granice, jak je rozpoznać, jak się nimi opiekować. I jest to taka umiejętność, która jest niezmiernie cenna tak naprawdę w każdym jednym obszarze Twojego życia. I w związku partnerskim, i w rodzinie, czy z partnerem, czy z dziećmi, i w pracy, z kolegami w pracy, i z szefem. W każdej jednej sytuacji umiejętność stawiania granic może się przydać. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam Cię do tego, żebyś się przedstawił czy przedstawiła w komentarzu, napisała cześć. Ja natomiast nazywam się Iwona Grochowska i jestem trenerem rozwoju osobistego i zawodowego, certyfikowanym Life i Business Energy Coachem i założyłam Akademię Zmiany, w której przeprowadzam kobiety, głównie <laughs> kobiety, przez ich procesy zmian zawodowych i osobistych, tak żeby mogły z poziomu swojej mocy i z poziomu swojej mądrości tworzyć swoje życie tak, jak tego pragną, tak, żeby były przyczyną swojego życia, a nie efektem i skutkiem jakichś różnych okoliczności, które się w nim pojawiają. Kiedy mówimy o granicach, co to tak naprawdę są te granice? O co chodzi? Jeżeli są jakieś granice, to znaczy się, że coś ograniczają, tak? Jakiś pewien obszar, jakąś pewną przestrzeń, jakieś pewne terytorium. Czyli jeżeli to są moje granice, to oznacza logicznie, że w takim razie to musi być jakaś moja przestrzeń, moje terytorium, mój obszar. Ale w takim razie co jest tam w środku, w tym obszarze, tak? No bo żebym mogła w ogóle postawić jakiekolwiek granice, to dobrze, żebym wiedziała, <laughs> co ograniczam, o co w tym wszystkim chodzi. Więc zanim zaczniemy stawiać granice, potrzebujemy poznać tą przestrzeń, która jest nami, tak dokładnie i w szczegółach. Więc zacznijmy od czegoś prostego. Wstajesz rano, idziesz do łazienki, stajesz przed lustrem i co widzisz? Widzisz swoje ciało. Więc to jest taki pierwszy, najprostszy element, taki <laughs> najbardziej namacalny, który sprawia, który jest częścią, częścią tej przestrzeni, którą jesteś tak naprawdę, czyli Twój wygląd, Twoja fizyczność, Twoja kondycja, Twoja siła, to jest Twoje ciało. No ale przecież oczywiście nie jesteśmy tylko naszym ciałem.
Więc co jest tam dalej? Co jeszcze dalej za tym wszystkim się kryje? Kolejnym elementem, który jest częścią tej przestrzeni, którą jesteś Ty, są Twoje wartości. To jest Twój fundament, Twoja podstawa, na której opierasz się tak naprawdę. To jest to wszystko, co jest dla Ciebie ważne i istotne. Często jest tak, że nie mamy zielonego pojęcia, jakie są nasze wartości, co jest dla nas ważne. Wtedy oczywiście nie stawiamy żadnych granic, bo nie potrafimy tego zrobić, bo po prostu nie wiemy, kim jesteśmy. Natomiast wartości są naprawdę takim jednym z ważniejszych, najistotniejszych elementów, ponieważ kiedy działasz w zgodzie ze swoimi wartościami, to po prostu najzwyczajniej w świecie czujesz się dobrze. Natomiast jeżeli robisz coś, co jest niezgodne z Twoimi wartościami, albo ktoś w jakiś sposób krzywdzi, niszczy Twoje wartości, działa przeciwko nim, to pojawia się gniew, frustracja i różne jeszcze inne takie nieprzyjemne emocje. Pójdźmy krok dalej. Kolejny temat to są przekonania. Przekonania Twoje na temat świata, na temat życia, na temat Ciebie samej. To jest, to są te takie Twoje, powiedziałabym, Twoje osobiste, unikalne prawdy, które sprawiają, że świat w Twoich oczach, z Twojej perspektywy wygląda tak, a nie inaczej. Na przykład takim przekonaniem może być emo- pokazywanie emocji to słabość, tak? Natomiast inna osoba będzie miała przekonanie na temat emocji, że to jest źródło wiedzy na temat tego, kim jesteśmy i jak się oczywiście czujemy i możemy się z tymi emocjami zaprzyjaźnić i te, i te emocje sprawiają, że jesteśmy człowiekiem, że jesteśmy istotą czującą. Dwa zupełnie inne przekonania i dwie zupełnie inne przestrzenie dwóch osób. Przestrzeń, która określa to, kim jesteś, to również Twój tak zwany profil energetyczny, czyli energia, w jakiej na co dzień funkcjonujesz. Żeby tutaj nie komplikować zbytnio tej sprawy, powiem Ci tylko taką, taką jedną rzecz, że ta energia, w jakiej jesteś i jaką jesteś w efekcie, to jest perspektywa, z jakiej widzisz świat. To jest tak, jakbyś na świat, <laughs> tam, tam za oknem, na siebie patrzyła przez pewnego rodzaju filtry, pewnego rodzaju okulary, które są wynikiem Twoich doświadczeń, które są wynikiem też Twoich wartości i Twoich przekonań, tego wszystkiego, co przeżyłaś i poprzez te filtry postrzegasz świat tak, a nie inaczej, tak? Więc ta Twoja przestrzeń to, to jest również taka bardzo konkretna energia, w jakiej jesteś. I ta energia może funkcjonować od takiego najniższego poziomu energii ofiary Do takiego najwyższego poziomu, zupełnie ponadosobistego, bez oceniania, w całkowitej jedności ze światem i ze wszystkimi istotami. To również jest przestrzeń, która tworzy to, kim jesteś. Więc na to wszystko składają się oczywiście również Twoje myśli, Twoje emocje, Twoje działania, czyli to, w jakiej jesteś aktywności. To wszystko to jest Twoja przestrzeń. Przez duży początek pracy, jaką wykonuję z moimi klientkami w takich sesjach coachingowych jeden na jeden, czy też w programach online'owych, najczęściej zawsze na samym początku, to jest budowanie naszej świadomości, świadomości tego właśnie, kim jesteśmy, bo od tego tak naprawdę wszystko, wszystko się zaczyna. I dopiero kiedy jesteśmy całkowicie świadomi tego, kim jesteśmy, co sprawia, że jestem taka, jaka jestem, kiedy to widzę, kiedy to postrzegam, kiedy ma, jest to jakby zintegrowane ze mną, dopiero od tego momentu, kiedy mam taką świadomość, w ogóle mogę się zabrać za stawianie jakichkolwiek granic. Teraz, kiedy jesteśmy już świadome tego, kim jesteśmy, jak stawiać granice. Więc zacznijmy sobie od takiej pierwszej możliwości. Nie mam świadomości tego, kim jestem, tak? I to jest bardzo częsty przypadek dużej większości ludzi. Nie mam świadomości tego, kim jestem, czyli nie znam tej swojej przestrzeni, nie znam tego swojego terytorium. W efekcie pozwalam, żeby wszyscy przekraczali te moje granice, które tak naprawdę nie istnieją. I to się wydarza wszędzie i na każdym, na każdym poziomie. W domu, w pracy, czyli działam w takiej przestrzeni, takiej nie do końca, <laughs> nie do końca określonej, ponieważ nie wiem, kim jestem, gdzie nie mam wyboru, zero decyzyjności, nie potrafię, nie wiem tak naprawdę, co lubię, czego nie lubię do końca, co jest moje, po co ja w ogóle jestem na tym świecie. Tak sobie żyję, bo żyję, budzę się rano i jakby nic specjalnie z tego nie wynika. I wtedy najczęściej, kiedy, kiedy jesteśmy w tej takiej zupełnie nieokreślonej przestrzeni, nie jesteśmy w stanie postawić żadnych granic. Wtedy dzieci wchodzą nam na głowę, partner nam narzuca wszystko, co tylko on chce, a my się po prostu temu poddajemy, zostajemy po godzinach w pracy, bo ktoś nam tak powiedział, pomimo tego, że jesteśmy totalnie zmęczeni i nie mamy siły, to jednak zostajemy, bo ktoś nam kazał i przez cały czas, przez cały czas, przez cały czas pozwalamy, żeby inni ludzie przekraczali tą taką nie do końca nazwaną przestrzeń, jaką jesteśmy. Czyli to jest ta pierwsza możliwość, gdzie w ogóle nie stawiamy żadnych granic. Myślę, że warto jeszcze tutaj podkreślić to, jak się możesz czuć, jeżeli nie stawiasz granic, jeżeli nie dbasz o tą swoją przestrzeń, której nie jesteś świadoma. No to, to już sobie powiedzieliśmy, tak? Więc możesz się czuć zmęczona, możesz czuć całkowity brak energii, możesz czuć taką niechęć do czegokolwiek, nic ci się nie chce, możesz się czuć smutna, I w końcu możesz się czuć wypalona i to jest też, to są też te, te sytuacje, kiedy pojawia się na przykład wypalenie zawodowe, czy w ogóle jestem w rodzinie, tutaj niby rodzina jest, wszystko się wydarza, a mnie się nic nie chce, nie mam na nic siły. Druga możliwość jest taka, że zaczynam powolutku rozpoznawać to, kim jestem, zaczynam rozpoznawać, co jest moje, ale nie mam jeszcze w sobie takiej naturalnej wewnętrznej mocy, która pozwoliłaby mi w taki zdrowy, w zdrowy, naturalny, swobodny sposób zadbać o tą przestrzeń.
Ponieważ
Co się wtedy wydarza? Ponieważ podłożem czegoś takiego bardzo często jest strach i niepewność, ponieważ okej, no już, już zaczynam wiedzieć, już zaczynam widzieć, ale nie mam tej mocy w sobie, wówczas zaczynam budować mury. Zaczynam budować mury wokół siebie i to stawianie granic polega głównie właśnie na mówieniu nie. <laughs> Na mówieniu nie. Czyli polega to na tym, że toczę nieustanną walkę z innymi ludźmi, z tą przestrzenią, która jest poza tymi moimi granicami. I to jest non-stop, non-stop przepychanka. To jest non-stop przez cały czas stawianie na swoim, ja mam rację, ty się mylisz. Żebym ja miała rację, ty nie możesz mieć racji. Żebym ja wygrała i żebym ja, że tak powiem, zadbała o swoje granice, to ty musisz być poza tymi moimi granicami. Czyli jest tutaj takie bardzo duże oddzielenie pomiędzy mną a tobą. Ja jestem tutaj, ty jesteś tam i trzymaj się ode mnie z daleka, bo ja tutaj muszę bronić swoich granic. Jak to wygląda na zewnętrznym poziomie? Bardzo częsty przypadek. To są kłótnie pomiędzy partnerami, to jest krzyczenie na przykład na dzieci, bo poprzez swoje wyższe stanowisko, hierarchię w domu, krzyczę na dzieci, ja im rozkazuję, co one mają robić, tak? Nie pozwalam im wchodzić do, do, do mojego pokoju. Wyjdź, w ogóle zajmij się czymś innym, daj mi święty spokój, tak? Czyli to jest takie oczywiście, to jest pewna forma postawienia granicy. I kolejny krok w stawianiu granic to jest zrozumienie.
Ale to jest
Czyli to jest taki moment, kiedy włączasz do tej całej historii swoją głowę, zaczynasz myśleć i zaczynasz zdawać sobie sprawę, że w ogóle, okej, to jest coś takiego jak stawianie granic. Może ja jeszcze nie potrafię postawić swoich granic, ale się tego nauczę i szukam metod, w jaki sposób będę to mogła zrobić. I to tutaj, w tej przestrzeni, to, to stawianie granic wydarza się poprzez taką, szczerze powiedziawszy, metodę prób i błędów, tak? Próbuję, sprawdzam, patrzę, jak coś działa, jak coś nie działa. Więc jest takie fajne sformułowanie po angielsku fail, learn, adapt, adapt, czyli y, upadam, coś mi się nie udaje, uczę się z tego, adaptuję to, czego się nauczyłam i idę krok dalej. Znowu padam w jakiś sposób, coś może mi się nie udaje, uczę się z tego, z każdej jednej sytuacji I adaptuję to i znowu robię krok dalej. Od czego zaczyna się ten proces zrozumienia? Oczywiście od świadomości, czyli od uczenia się tego, kim jesteś, od zobaczenia tej przestrzeni, jaką jesteś. Czyli przyglądasz się swoim myślom, swoim emocjom, swoim działaniom, patrzysz, jak to na Ciebie wpływa, jaki to ma efekt na Twoje życie. Przyglądasz się temu, co się wydarza, kiedy ktoś włazi Ci z butami na głowę. Patrzysz, dlaczego pozwalasz sobie na to, żeby na przykład ktoś coś takiego robił, żeby przekraczał Twoje granice, które już zaczynasz powoli, powoli widzisz i, widzieć i które zaczynasz konstruować. I zaczynasz też powoli zmieniać ten program, według którego funkcjonujesz. Czyli zaczynasz pracować ze swoimi myślami, ze swoimi emocjami, zmieniasz swoje nawyki, zmieniasz swoje działania i krok za kroczkiem, one step at a time, zaczynasz, zaczynasz w końcu budować swoje granice. To jest ten moment właśnie pracy w takiej jeden na jeden z coachem, tak? Czyli coach razem z Tobą pokazuje Ci, a Ty zaczynasz odkrywać przy pomocy w efekcie osoby, która Ci towarzyszy, zaczynasz odkrywać te sposoby i zaczynasz odkrywać te wszystkie moce, narzędzia, możliwości, Twoje umiejętności, które pozwolą Ci stworzyć naturalne dla Ciebie granice, w których się po prostu będziesz dobrze czuła i po przekroczeniu których będziesz świadoma, że jeżeli ktoś przekroczy te granice, jeżeli Ty na to pozwolisz, to będzie to miało taki, a nie inny efekt. Po prostu będziesz wiedziała, kiedy to się wydarza i wtedy będziesz mogła podjąć decyzję, co robisz z tą granicą, czy pozwalasz na przekroczenie tej granicy, czy nie, bo to jest dla Ciebie za dużo. Przejdźmy teraz finalnie do tej najlepszej części, do tej najlepszej części, w której już jesteś świadoma tego, kim jesteś, znasz tą swoją przestrzeń, wiesz, co się wydarza, kiedy nie szanujesz swoich wartości, rozpoznajesz swoje przekonania, widzisz swoje myśli, swoje emocje, swoje działania, zaczynasz świadomie dokonywać wyborów, tak? Wiesz co, jak, w jaki sposób na Ciebie działa, kiedy się coś wydarza, tak, tak, a nie inaczej. Możliwe nawet, że to już jest taki moment, kiedy czujesz, że jesteś wartością, że jesteś warta najlepszych rzeczy na świecie, jakie tylko mogą być. Możliwe już nawet, że Ciebie kochasz, tak? Natomiast to jest właśnie ten moment, kiedy w pełni, będąc świadomą tego, kim jesteś, możesz powiedzieć sobie tak. Mam nadzieję, że zaczynasz widzieć tą różnicę pomiędzy takim Stawianiem granic poprzez mówienie komuś nie, <laughs> odgradzam się od Ciebie, tak? Czyli ta forma budowania muru wokół siebie i że widzisz tą różnicę pomiędzy tą możliwością, kiedy jesteś wartością, kiedy jesteś miłością, kiedy jesteś świadoma tego, kim jesteś, tak? W pełni i całkowicie i to akceptujesz, tak? Wtedy po prostu stawiając granice wybierasz siebie. Nie krzywdząc tym nikogo, nie walcząc z nikim, nie kłócąc się z nikim, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie dbasz o siebie. I to jest taka forma, moim zdaniem, szczerze powiedziawszy, takiego najlepszego sposobu na stawianie granic. Ponieważ wtedy, kiedy pojawia się ta świadomość tego, kim jesteś i ta pełna, głęboka świadomość tej przestrzeni, która podczas tego życia tworzy to, kim jesteś, to zaczynasz widzieć po prostu, jakim jesteś skarbem, jakim jesteś diamentem pięknym, iskrzącym i doskonałym, który pojawił się na tym świecie. I wtedy nie ma jakby innej opcji. Nie wywalisz diamentu na, świe- na, na śmieci, tak? Po prostu będziesz o niego dbać, będziesz na niego chuchać, dmuchać, polerować, ponieważ widzisz jego wartość, widzisz to, jak bardzo jest cenny, a tą, tą wartością właśnie jesteś Ty, więc z tej przestrzeni wybierasz siebie i w taki sposób dbasz o siebie i stawiasz granice. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, co sobie myślisz o takim widzeniu stawiania granic? Co to zmieniło w tym postrzeganiu stawiania granic, które miałaś przed wysłuchaniem tego materiału i które masz teraz? I jak możesz ewentualnie to wykorzystać? Więc jeżeli Ci się to spodobało, to polub ten materiał, możesz zasubskrybować mój kanał na YouTubie Iwona Grochowska. Zapraszam Cię bardzo serdecznie i pamiętaj, w każdej chwili możemy się umówić na wstępną konsultację coachingową, która się odbywa telefonicznie, która trwa pół godziny, jest darmowa i będziesz mogła mi wówczas, czy mógł opowiedzieć o tym, co byś chciała, czy chciał zmienić w swoim życiu, jakiej większej jakości w swoim życiu oczekujesz i zobaczymy, w jaki sposób mogę Ci w tym pomóc. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Poniżej znajdziesz link do mojego kalendarza i w każdej chwili możesz się umówić. Życzę Ci cudownego dnia.